Cześć, witam Was w garażu Króla Rowerów. Niby bezrobocie, a wiele się nie zmieniło, jest po dwudziestej drugiej i żeby dla Was coś nagrać, to trzeba przysiąść po nocy. Nie każde Bianchi jest brzydkie, jak się okazuje. No, żartowałem, tak naprawdę prawie każde Bianchi oprócz tego aerodynamicznego, które pokazywałem Wam ostatnio, jest ładne. I tutaj jest kolejny przykład takiego właśnie roweru. Bianchi Infinito C V, czyli ten model na bardziej zaawansowanej karbonowej ramie. Również sztyca podsiodłowa jest tutaj karbonowa. Niestety jeszcze w tym modelu kierownica jest aluminiowa, mostek też jest aluminiowy, no ale rower kosztuje dwadzieścia dwa tysiące i jest właśnie, tak jak mówiłem, już na tej ciut ambitniejszej ramie i niestety w dzisiejszych czasach takie to się płaci za to pieniądze. Pewien wpływ na cenę mają hamulce tarczowe, które troszkę podniosły cenę, ale generalnie ceny po prostu urosły. I tak jak jeszcze do niedawna, powiedzmy w dwa tysiące osiemnastym, swobodnie można było kupić za dziesięć tysięcy złotych dobry karbonowy rower na Ultegrze, tak teraz trzeba za niego dać bez mała dwadzieścia. Tutaj znajdziemy grupę R osiem tysięcy, czyli jeszcze tą jedenastobiegową grupę Ultegry. Oczywiście już w tej chwili weszła dwunastka, także jeżeli ktoś chce podążać za trendami zupełnie, no to powinien szukać roweru z dwunastką. Ten jest wyposażony w jedenastkę. Co ciekawe, kasetę ma Mikę do trzydziestu dwóch, ale ta przerzutka obsłuży do trzydziestu czterech. Z przodu znajdziemy korbę o przełożeniach pięćdziesiąt trzydzieści cztery, czyli emerycką. W zależności od rozmiaru ramy, rozmiarów ramy jest sześć. Dopasowana jest do tego długość korby pomiędzy sto siedemdziesiąt a sto siedemdziesiąt pięć. Rozmiary ramy zaczynają się od czterdziestu siedmiu, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy i potem co dwa centymetry aż do sześćdziesiąt jeden. Również mostki są różnej długości. Tu w rozmiarze pięćdziesiąt pięć, który widzicie na filmie, zamontowany jest mostek sto dziesięć, chociaż wygląda na dłuższy. Również kierownica jest tutaj fabryczna Bianchi, aluminiowa, owijka w kolorze celeste, dopasowana do reszty roweru. Rama przyjmuje opony w rozmiarze do trzydziestu dwóch. Fabrycznie znajdziemy tutaj Pirelli P siedem Sport. One nie są tak szerokie, tego Państwo nie widzą, bo napis jest mało widoczny, ale są to dwudziestki ósemki. Nowe tarcze hamulcowe już bez tych dużych radiatorów. sto sześćdziesiąt z przodu, sto sześćdziesiąt z tyłu. Co ciekawe, suport w tym rowerze jeszcze jest na press fit.
Większość producentów, szczególnie korporacyjnych amerykańskich, poszła już w suporty z powrotem gwintowane. Ciekawe, czy Bianchi również pójdzie tą drogą. Smaczku na pewno w tej maszynie dodaje logotyp Bianchi. Jest to tutaj taka ładna blacha na główce ramy. Ciężko tu podejść przez te kable, żeby Wam pokazać, ale robi to robotę w ogóle generalnie, jeżeli chodzi o design Włosi i Bianchi, robi robotę, może oprócz ostatniej aero maszyny. Siodełko Fizika może się podobać, dość krótkie, ale nie super krótkie, z dużym otworem po środku. W zasadzie to chyba tyle o tej maszynie. Linki poprowadzone częściowo na zewnątrz. Tu przy takim mostku już można by oczekiwać pokombinowania, żeby to się jednak upchało w środku. Tak samo również pancerz od hamulca przedniego też jest puszczony całkiem po wierzchu. Być może w jakichś wyższych modelach z bardziej zintegrowaną kierownicą jest to jakoś tam puszczony przez środek, chociaż jak widelec ma tu taki otwór, to podejrzewam, że zawsze leci po zewnętrznej. Obręcze są, całe koła w zasadzie to są podstawowe Fulcrumy Racing czterysta na trochę podwyższonym aluminiowym stożku i w miarę klasycznym zaplocie. Proste szprychy straight pull, ale jest ich dużo bez wydźwiania, z zewnętrznym dostępem zarówno do nypli, jak i do piasty. Także łatwo tutaj szprychy wymienić. Infinito jest to w Bianchi linia rowerów komfortowych, porównując to do korpomarek, tak jak Domani i Roubaix w Specu i w Treku. Bianchi ma linię rowerów aerodynamicznych X R cztery, przy nich moje serce bije szybciej, i linię rowerów lekkich, czyli Specialissima, i tam edycja Marco Pantani, jest w Polsce jeden taki rower w moim rozmiarze, który śni mi się po nocach. No i tak właśnie trzy linie rowerów Bianchi w ofercie ma. Rower prawie cały jest karbonowy, tylko koła, mostek i kierownica są aluminiowe. To muszę przyznać trochę szkoda, bo jak prezes mówił, można palić wszystkim, także gdyby cały był z węgla, lepiej by się palił. Aluminium już się tak dobrze hajcowało nie będzie. No co tam zostało nam? Zważenie tej maszyny, także komora maszyny losującej jest pusta. Lecimy w górę. Oj, rączka boli. Ciężki hokej był wczoraj, ale jakoś go dźwignąłem. W rozmiarze pięćdziesiąt pięć rzeczona maszyna waży osiem kilo i sto gramów, bez pedałów, klasycznie zakręcimy tylnym kołem. Piasta chodzi cichutko i w dodatku tarcza jest do podregulowania. Tyle na dzisiaj. W zasadzie tyle, jeżeli chodzi o to Bianchi Infinito C V, a ja już się biorę za kolejne tematy. Cześć.